Witam wszystkie zodiakalne koziorożce na czytaniu energii miesiąca marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. <clears throat> Nigdy czytanie nie dopasowujcie sobie na siłę. Karty są już przetasowane, wybrane. Nie wiem, co jest pod spodem, będziemy na bieżąco odkrywać. Zaczynając od energii ogólnej, czyli co ogólnie dla wszystkich koziorożców na e, marzec, co Was tu czeka. I tutaj, moi drodzy, jest jakaś błogosławieństwo finansowe i ogólnie dobrobyt, wszelako rozumiany, bo dobrobyt to jest dobre zdrowie, to jest, e, to jest finanse, zabezpieczenie finansowe, to jest zabezpieczenie takie emocjonalne, tak? Także tutaj e, też mogą do Was przyjść jakieś pieniądze i one przyjdą jakby od losu z niespodzianki, nieoczekiwane, nieoczekiwane pieniądze mogą do Was przyjść. Jest szansa na to, tak? Nie przeoczcie jej, czyli jakaś form, możliwość formy dorobienia, powiększenia swoich finansów jest. Ciężko mi jest powiedzieć, na jakiej zasadzie by to było, czy to by było poprzez wygranie czegoś, czy to by było poprzez dorobienie sobie w innej pracy, czy, czy otrzymanie po prostu jakichś pieniędzy od kogoś, z instytucji, od czegoś, ale coś do Was idzie. Ogólnie ten miesiąc jest jakby miesiącem początku, miesiącem nowych szans i miesiącem wyborów, bo w Fehu to jest mnogość wyborów. Wy stoicie przed wieloma możliwościami, przed wieloma drogami do obrania i będziecie wybierać to, co będzie dla Was najlepsze. Jest szansa na nowości, po prostu nowości. Na co zwrócić uwagę? O, macie Naudis i Hagal. Zwróćcie uwagę na to, że trzeba pozbyć się tego, co już Wam nie służy, aby mogło przyjść to nowe, abyście mogli z takim luzem wejść w to nowe, musicie pozbyć się tego starego. Czyli zwróćcie uwagę, że pewne rzeczy Was blokują, może jakieś osoby Was blokują. I tutaj trzeba to przetransformować, czyli trzeba po prostu coś zostawić, coś zakończyć, podziękować komuś, czemuś i pójść w nowe, tak? To są takie, tak jak porządki robimy w szafie. Zwalniamy miejsce na nowe ubrania, rozdając te, których już nie nosimy i których nie będziemy nosili, te, które są zniszczone, wyrzucając, tak? Po prostu robimy segregację. I tutaj właśnie runy namawiają Was, żebyście Wy w swoim życiu zrobili taką segregację, poukładali w swoim, swoje życie, tak? Poukładali osoby, które, które, z którymi Was już praktycznie nic nie łączy. Może warto jest rozluźnić te relacje, pozwolić, aby one odeszły, odejść samemu, tak? Na takiej zasadzie. Więc zwróćcie na to uwagę, bo przyjdą do Was nowości, ale żebyście mogli wejść z taką świeżą, czystą energią w coś nowego, to musicie pozbyć się tego starego. Pierwsza połowa miesiąca. Pierwsza połowa miesiąca pokazuje się jako współpraca z kimś. Współpraca Dobre, dobre, dobre relacje w związkach, dobre relacje w partnerstwie, we współpracy biznesowej, miłosnej. Tutaj też jest powiedziane, że jeżeli macie jakieś sprawy do załatwienia, z którymi sobie sami nie radzicie, to bardzo Was proszę, żebyście poszli do specjalisty i zasięgnęli porady, bo sami sobie z tym możecie nie, nie poradzić. Możecie po prostu, nie wiem, wydać więcej niż fachowa pomoc będzie Was kosztowała, tak? A pozbędziecie się i nerwów, i zaoszczędzicie pieniądze, bo czasami tak jest, że my na przykład nie pójdziemy do fachowca, bo próbujemy zrobić coś samemu, a potem koszty zrobienia tego samemu i naprawy po nas są większe niż gdybyśmy poszli od razu do, do specjalisty. Druga połowa miesiąca. Druga połowa miesiąca to jest spełnienie, to jest radość, to jest spełnienie marzeń, jest Sowilo i Dagaz. To nic piękniejszego nie mogło wyjść. Sowilo to jest słońce, sukces, zwycięstwo, to jest laur zwycięstwa, jest, symboliz- jest symbolem słońca. No co daje nam słońce? No radość. Jeżeli słońce wyjdzie, to od razu endorfiny nam się produkują, my jesteśmy zadowoleni, szczęśliwi, chce nam się żyć. Dagaz to jest spełnienie, to jest spełnienie marzeń. Dagaz to jest, to jest pozytywne zakończenie problemów. To jest ogólnie pierwszy blask słońca o poranku, to jest narodzenie słońca, tak? Czyli druga połowa miesiąca to będzie bajkowa dla Was, tak przynajmniej tutaj się jawi. I będziecie zadowoleni, będziecie mogli realizować swoje plany, swoje marzenia, będziecie w energii radości, zwycięstwa, sukcesu, tak? Może zaczniecie w końcu spełniać swoje marzenia, będziecie, zaczniecie żyć tak, jakbyście chcieli. Praca, finanse, powolny rozwój. I tutaj Berkano może symbolizować własną działalność, więc te osoby, które już od dawna chciały, planują założyć coś własnego, być może odejść z pracy albo po prostu przekształcić się w jakąś spółkę, w jakąś działalność jednoosobową, tak? To tu jak najbardziej tak. Tutaj jest to wskazane i tu macie ochronę nad tym, tak? Także, także myślę, że to jest dobry pomysł, tak przynajmniej runy mówią. Jest ogólnie powolny rozwój, czyli w pracy również możecie być doceniani, tak? Będziecie tacy opiekuńczy, duże wsparcie w pracy, zarówno od Was, jak i od Waszego otoczenia dla Was. Także finansowo też jest zabezpieczenie. Związki i single. I tutaj tak. Jeśli chodzi o single, no to pokazuje się zatrzymanie emocjonalne, chłód emocjonalny, także osoba żadna się nie pokazuje. Jeżeli byłaby jakaś osoba, to ona jest gdzieś daleko, tak? Być może, nie wiem, w waszym otoczeniu był ktoś, kogo darzyliście uczuciem i ta osoba wyjechała gdzieś za granicę albo wyjechała gdzieś do innego miasta, gdzie dzieli was duża odległość i to powoduje właśnie taką, taką rozterkę i samotność. W każdym razie single w marcu ja tutaj nie widzę, yy, nie widzę miłości dla was. Raczej... <clears throat> Raczej taki chłód emocjonalny, raczej smutek, samotność, tak? No nie pokazuje się mi tutaj nikt dla Was do związku. Jeśli chodzi o pary, to tu bym powiedziała, że też może być ochłodzenie relacji, czyli być może za bardzo skupicie się na Wy albo druga osoba też na takim życiu normalnym, doczesnym i tutaj jakby jakiś chłód wchodzi w tą relację, więc warto by to było troszkę ocieplić. I też jest coś na przeszkodzie związane z dzieckiem, więc nie wiem, czy tutaj jest rozbieżność w plano, w planowaniu rodziny, w sensie, że któś, któraś ze stron, albo wy, albo ta wasza osoba chce mieć dziecko, albo nie chce mieć dziecka i tutaj jest właśnie rozbieżność. Ewentualnie też może być, że na miłości blokuje was dziecko. W sensie takim, że może już macie dziecko i no i tutaj jakby jest ten strach o to, czy wejść w... Re... inaczej, bo jesteśmy w relacji. Może nie dogaduje się dziecko właśnie z, z tą drugą osobą. Coś jest z dzieckiem na pewno i jeszcze by było coś takiego, że na relacji może być duża odległość, jakaś separacja chwilowa, tak? Czyli może faktycznie będzie podzieli Was praca, tak? Że y, ktoś będzie musiał wyjechać gdzieś w delegację, gdzieś za granicę i tutaj będzie właśnie ta odległość. Ochłodzenie. Tu bym y, popracowała, żeby bardziej ocieplić te relacje, bo czuję chłód, zimno. Jaka niespodzianka? No niespodzianka jest dosyć specyficzna. No ogólnie, no tak, no niespodzianka kojarzy mi się z czymś pozytywnym, więc powiem transformacja. Głęboka wewnętrzna transformacja w Was i w Waszym życiu Was czeka. Czyli przyjdzie coś nowego, ale żeby przyszło coś nowego, musi być po, jakby poz, musicie się poz, pozbyć balastu, to co Was ciąży, to co Was y, ogranicza. Ale tutaj ja widzę bardzo dużą transformację, przemianę w Was, odrodzicie się na nowo, staniecie się zupełnie innym człowiekiem. I jaka rada? Rada jest taka, żeby y, y, jakby zaopiekować się swoim zdrowiem, żeby wyleczyć wszelkie stany zapalne, które macie w organizmie, albo y, wszystkie takie przyczyny stanów zapalnych, tak? Bo być może macie coś w sobie, coś, co powoduje, że ciągle macie mm, poczucie, nie wiem, tak jakbyście mieli gorączkę albo coś takiego i to jest jakiś stan zapalny w organizmie, który się robi. Nie wiem, może na przykład niele-, nieleczony ząb, nieusunięty woreczek żółciowy, no coś zbagatelizowane i możecie to odczuwać, tak? I radę też macie taką, aby <clears throat> Aby zacząć realizować swoje marzenia, tak? Bo tutaj mamy urus, czyli ściąganie jakby z, z tej strefy mentalnej marzeń, planów, celów życiowych, a Turisas to jest następna runa, która mówi y, o tym, że zaczynamy działać, czyli zaczynamy to wdrażać w życie. Czyli zacznijcie realizować swoje marzenia, bo one same się nie zrealizują, tak? Tyle dla Was. Ja Wam życzę udanego miesiąca, dużo zdrowia, miłości, spokoju i spełnienia marzeń. Do usłyszenia, pa!